Franciszek Pieczka urodził się osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Godowie. Prawdziwym przełomem w jego ekranowej karierze była rola Gustlika Jelenia, poczciwego ładowniczego i działonowego czołgu Rudy w serialu Czterej Pancerni i Pies, dzięki której zaskarbił sobie wielką sympatię wśród widzów. Oprócz tego aktor wystąpił w takich filmach jak między innymi Potop, Wesele, Ziemia obiecana, Żywot Mateusza czy Chłopi. Pod koniec kariery wcielał się w postać Stacha Japycza w serialu Rancho. Prywatnie był mężem Henryki Pieczki, z którą przeżył pięćdziesiąt lat, oraz ojcem dwójki dzieci, Ilony i Piotra. Franciszek Pieczka zmarł dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Warszawie w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Został pochowany w grobie rodzinnym na cmentarzu w Aleksandrowie. Roman Wilhelmi urodził się szóstego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w Poznaniu. W serialu Czterej Pancerni i Pies zagrał tylko w pierwszych ośmiu odcinkach, gdyż zgodnie ze scenariuszem jego postać zginęła. Ze względu na popularność serialu twórcy zamierzali wskrzesić odgrywaną postać Olgierda Jarosza, jednak aktor odmówił. Roman Wilhelmi znany był także z ról w filmach i serialach, takich jak między innymi Kariera Nikodema Dyzmy, Alternatywy cztery, Zaklęte rewiry, Dzieje grzechu czy Ćma. Prywatnie był dwukrotnie żonaty. Pierwszy związek małżeński zawarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku z Danutą. Potem ożenił się z węgierską tłumaczką Mariką Kolar, z którą miał syna Rafała. Aktor zmarł na raka wątroby trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Został pochowany na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie. Wiesław Gołas urodził się dziewiątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Kielcach. Znany był między innymi z ról w filmach Ogniomistrz Kaleń, Lalka, Nie ma róży bez ognia, Poszukiwany, poszukiwana czy Brunet wieczorową porą. W pamięci widzów najmocniej zapadła jednak jego rola Tomka Czereśniaka w Czterech Pancernych i Psie. Prywatnie aktor był dwukrotnie żonaty. Jego pierwszą żoną była Elżbieta Szczepańska, a drugą Maria Krawczyk-Gołas. Z pierwszego małżeństwa miał córkę Agnieszkę.
W dwa tysiące ósmym roku Wiesław Gołas przeszedł zawał mięśnia sercowego, po którym musiał szczególnie dbać o zdrowie i regularnie przyjmować leki. W kolejnych latach doznał dwóch udarów mózgu. Aktor zmarł dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku dziewięćdziesięciu lat. Został pochowany w grobie rodzinnym na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Barbara Kraftówna urodziła się piątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Warszawie. Wielbicielom serialu Czterej pancerni i pies będzie na zawsze kojarzyła się z Honoratą, Ślązaczką i wielką miłością Gustlika. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku zagrała Felicję w filmie Jak być kochaną, który przyniósł jej nagrodę za wybitną kreację aktorską na festiwalu w San Francisco. Wystąpiła także w filmach Szyfry, Popiół i Diament, Rękopis znaleziony w Saragossie oraz Upał. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku zagrała w czterech odcinkach serialu Czterej pancerni i pies, wcielając się w Honoratę, która skradła serce Gustlika oraz publiczności. Za życia Barbara Kraftówna musiała mierzyć się również z wieloma prywatnymi dramatami. Pochowała bowiem przedwcześnie zmarłych członków swojej rodziny, dwóch mężów oraz syna. Aktorka zmarła dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Została pochowana w Alei Zasłużonych na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Jerzy Turek urodził się siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Tchórzowej. Dał się poznać publiczności jako sympatyczny i skromny artysta, wcielający się głównie w role drugoplanowe. Jeszcze w czasie studiów zadebiutował w filmie Eroika w reżyserii Andrzeja Munka. W serialu Czterej pancerni i pies wystąpił jako Józek Szawełło, bratanek Konstantego. Widzowie pamiętają go również z kultowych ról, takich jak Jarząbek z Misia, Zenon Solski z filmu Kogel-Mogel czy listonosz Józef ze Złotopolskich.
Przed maturą poznał Bolesławę, z którą ożenił się szóstego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku rodzinę Turków spotkała wielka tragedia. Trzynastoletni wówczas syn aktora, Paweł, nagle się rozchorował i zmarł. Jerzy Turek zmarł czternastego lutego dwa tysiące dziesiątego roku w wieku siedemdziesięciu sześciu lat na białaczkę. Został pochowany na cmentarzu w Kobyłce koło Warszawy. Tomasz Zaliwski urodził się piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Rudzieńcu. Telewidzowie zapamiętali go z takich filmów i seriali jak Popioły, Wśród nocnej ciszy, Stawka większa niż życie, Przygody psa cywila, Daleko od szosy i Czterej pancerni i pies. Kapral podchorąży Daniel Magneto Łażewski, którego grał Zaliwski, robił wielkie wrażenie na widzach. Nosił skórzaną kurtkę, jeździł motocyklem i był nieustraszonym żołnierzem. Prywatnie Tomasz Zaliwski był mężem aktorki Teresy Lipowskiej, z którą miał syna Marcina. Aktor zmarł trzynastego lipca dwa tysiące szóstego roku wskutek choroby nowotworowej w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Został pochowany na cmentarzu w Pyrach w Warszawie. Stanisław Gronkowski urodził się ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Radomiu. Był wieloletnim aktorem Narodowego Starego Teatru w Krakowie. Szerszej publiczności był znany z roli Kugela w serialu Czterej pancerni i pies. Zagrał także w filmach takich jak Podhale w ogniu, Zobaczymy się w niedzielę, Kalosze szczęścia czy Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Prywatnie był pierwszym mężem piosenkarki Joanny Rawik. Stanisław Gronkowski zmarł dwudziestego maja dwa tysiące czwartego roku w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Został pochowany na cmentarzu salwatorskim w Krakowie. Tadeusz Kalinowski urodził się pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset piętnastego roku w Leibniz w Austrii. W Czterech Pancernych i Psie występował jako pułkownik i generał Stary, czyli dowódca brygady pancernej. Można go było zobaczyć między innymi w Stawce większej niż życie, Rzeczpospolitej Babskiej czy Jak być kochaną. Aktor zmarł dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w wieku pięćdziesięciu czterech lat w następstwie zawału podczas urlopu. Został pochowany na cmentarzu przy ulicy Francuskiej w Katowicach.
Mieczysław Czechowicz, czyli serialowy sierżant Konstanty Szawełło, urodził się dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Lublinie. Rozgłos przyniosły mu niezapomniane kreacje i piosenki w telewizyjnym kabarecie starszych panów, a także roli drugoplanowe i epizodyczne w takich filmach jak Mąż swojej żony, Poszukiwany poszukiwana, Żona dla Australijczyka, Nie ma róży bez ognia, Zmiennicy czy Paryż-Warszawa bez wizy. Znany był też z ról w takich serialach jak Wojna domowa, Janosik, Niewiarygodne przygody Marka Piegusa oraz Czterej pancerni i pies. Aktor zmarł czternastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w wieku sześćdziesięciu lat. Pod koniec życia ciężko chorował na serce. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Wiesław Michnikowski, czyli serialowy felczer Stanisław Zubryk, urodził się trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Warszawie. Na wielkim i małym ekranie specjalizował się w rolach drugoplanowych, występując między innymi w Akademii Pana Kleksa, Janie Serce, Gangsterach i Filantropach, Piekle i Niebie, Czterech Pancernych i Psie oraz Skutkach noszenia kapelusza w maju. Prywatnie był żonaty z Marią Anielą Sobieszek, z którą wychował dwóch synów Piotra i Marcina. Wiesław Michnikowski zmarł dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego roku w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat. Urna z prochami aktora została złożona do grobu rodzinnego na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Roman Kłosowski urodził się czternastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Białej Podlaskiej. W polskiej kinematografii zapisał się przede wszystkim jako Roman Maliniak w serialu Czterdziestolatek. Wystąpił też między innymi w filmach Człowiek na torze, Eroika, Ewa chce spać, Kapelusz pana Anatolia, Pętla oraz w serialu Czterej pancerni i pies, w którym zagrał sierżanta Staśko. Miłością życia aktora była jego żona Krystyna. Małżeństwem byli przez niemal sześćdziesiąt lat. Roman Kłosowski zmarł jedenastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku w Łodzi w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Urna z jego prochami spoczęła w Alei Zasłużonych na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
Zygmunt Kęstowicz, odtwórca roli pułkownika, dowódcy brygady Haubic, urodził się dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Szakach. Znaliśmy go z różnych produkcji artystycznych, najdłużej z ulubionego słuchowiska radiowego w Jezioranach. Wielu telewidzów zapamiętało go również z programów dla dzieci Pora na Telesfora i Piątek z Pankracym. Przez ostatnie dziesięć lat kariery Kęstowicz grał Władysława Lubicza, Nestora rodu Lubiczów w serialu Klan. Aktor nie ukrywał, że gdyby nie aktorstwo, pewnie nigdy nie spotkałby największej miłości swojego życia. Z ukochaną Janiną spędzili razem ponad sześćdziesiąt pięć lat. W ostatnich latach życia Zygmunt Kęstowicz zmagał się z chorobą nowotworową, na którą zmarł czternastego marca dwa tysiące siódmego roku w wieku osiemdziesięciu sześciu lat. Spoczywa obok żony na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Stanisław Jasiukiewicz urodził się czternastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Postawach. Do najważniejszych ról aktora należą występy w filmach Jak daleko stąd, jak blisko, Celuloza, Matka Joanna od Aniołów i w serialu Czterej pancerni i pies. W tym ostatnim zagrał polskiego partyzanta, porucznika Stanisława Westkosa, który dołączył do obsady czołgu. Zanim Jasiukiewicz zdążył zagrać kolejną niezapomnianą rolę, Bogumiła Niechcica w Nocach i Dniach, wykryto u niego raka trzustki. W roli głównej zagrał więc Jerzy Bińczycki. Stanisław Jasiukiewicz zmarł dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Janusz Kłosiński, odtwórca roli starszego sierżanta Czernousowa, urodził się dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Łodzi. Widzowie mogli go oglądać między innymi w filmach Niespotykanie spokojny człowiek, Janosik czy Czterdziestolatek. Był jednym z nielicznych aktorów, którzy poparli stan wojenny. Gdy otwarto teatry, już podczas pierwszego spektaklu, w którym grał na scenie Teatru Narodowego, został wyklaskany. Nigdy jednak nie zmienił swoich przekonań. Janusz Kłosiński zmarł ósmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Po jego śmierci w mediach nie pojawiły się żadne informacje o pogrzebie. Spełniono jego ostatnią wolę. Do dziś nie wiadomo, gdzie spoczywa.
Tadeusz Fijewski urodził się czternastego lipca tysiąc dziewięćset jedenastego roku na warszawskim Powiślu. Do najbardziej rozpoznawalnych ról aktora należy Stary Czereśniak z serialu Czterej pancerni i pies, w którym aktor wcielał się w ojca Tomka Czereśniaka. Widzowie zapamiętali go też z Lalki, gdzie kreował postać Rzeckiego, Chłopów, gdzie zagrał Kubę, czy roli pana Anatolia w cyklu filmów Jana Rybkowskiego. Żoną Fijewskiego była aktorka Helena Makowska-Fijewska. Byli małżeństwem w życiu i na ekranie. Helena trzykrotnie wcielała się w Maniuśkę, małżonkę pana Anatolia. Tadeusz Fijewski zmarł dwunastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Spoczywa wraz z żoną w Alei Zasłużonych na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Witold Pyrkosz urodził się dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Krasnymstawie. W Czterech Pancernych i Psie zasłynął wśród widzów jako plutonowy Franciszek Wichura, który niekiedy zastępował czołgowego mechanika i kierowcę. Był też znany z takich filmów i seriali jak King Size, Vabank, Janosik, Alternatywy cztery czy M jak Miłość. Pierwszą żoną aktora była Ewa Bilewska, z którą miał syna Pawła. Potem do końca życia był żonaty z Krystyną, z którą miał dwoje dzieci, syna Witolda i córkę Katarzynę. Aktor zmarł dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku w wieku dziewięćdziesięciu lat wskutek udaru mózgu. Został pochowany na cmentarzu w Górze Kalwarii. A teraz opowiem, gdzie spoczywają aktorzy, którzy zagrali role epizodyczne. Ryszard Kotys zmarł dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Został pochowany na cmentarzu w Lusowie pod Poznaniem. Hanna Skarżanka zmarła ósmego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Została pochowana na warszawskim cmentarzu ewangelicko-reformowanym. Józef Nalberczak zmarł osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w wieku sześćdziesięciu sześciu lat z powodu choroby nowotworowej. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
Jolanta Lot zmarła pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Została pochowana w grobie swojej matki na Powązkach w Warszawie. Krzysztof Litwin zmarł na chorobę nowotworową ósmego listopada dwutysięcznego roku w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Został pochowany na krakowskim cmentarzu Rakowickim. Jadwiga Andrzejewska zmarła czwartego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Spoczywa na cmentarzu komunalnym Doły w Łodzi. Barbara Rachwalska zmarła dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Została pochowana na cmentarzu Wolskim w Warszawie. Aleksander Sewruk zmarł dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Krzysztof Chamiec zmarł jedenastego października dwa tysiące pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu jeden lat na raka płuc. Został pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu w Krężnicy Jarej koło Lublina. Mieczysław Stor zmarł piątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w wieku czterdziestu czterech lat na planie filmowym podczas prac nad filmem Gniazdo. Został pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Kazimierz Talarczyk zmarł szóstego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Grób aktora znajduje się na cmentarzu parafialnym w Wolsztynie. Zdzisław Karczewski zmarł trzydziestego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, pochowany na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. Janusz Paluszkiewicz zmarł dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Został pochowany na cmentarzu komunalnym Zarzew w Łodzi. Zygmunt Zintel zmarł trzydziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Został pochowany na Starym Cmentarzu w Łodzi.
Aleksandr Bielawski zmarł ósmego września dwa tysiące dwunastego roku w wieku osiemdziesięciu lat. Urna z jego prochami została pochowana na cmentarzu Kuźmińskim w Moskwie. Zbigniew Koczanowicz zmarł dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Zygmunt Hübner zmarł dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Andrzej Krasicki zmarł piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Został pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Zbigniew Józefowicz zmarł dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. Został pochowany obok żony na cmentarzu komunalnym Doły w Łodzi. Witold Skaruch zmarł siedemnastego lutego dwa tysiące dziesiątego roku w wieku osiemdziesięciu lat. Pochowany w kwaterze artystów na cmentarzu parafialnym w Skolimowie. Mieczysław Łoza zmarł dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. Został pochowany na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. Reżyser serialu Konrad Nałęcki zmarł dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Został pochowany na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Autor powieści Janusz Przymanowski zmarł czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Został pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Która postać z Czterech Pancernych i Psa najbardziej zapadła Państwu w pamięć? Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielą się Państwo swoją opinią w komentarzach.